Cześć widzowie, z tej strony Demati, a dzisiaj ze mną jest
Dzień dobry.
mój kolega i sobie gramy nowy tryb, bo była aktualizacja i gramy sobie, jak się ten tryb nazywa? To jest tak po prostu CS.
No to jest.
To jest po prostu CS, gramy sobie KOF, chwilę temu graliśmy Factory, więc sobie to przetestujemy. Moim zdaniem tryb bardzo fajny.
Czekaj, tam idę.
Znaczy na daleko jest trochę tak.
Stałem. Chodź tu, są na A. Dostał 19.
Czekaj, ja mu rzucę najda.
Ja też. Oj, prawie by dostał. 21 dostał.
Rzuciłem najda, ale nie wiem, czy trafię.
No nie.
Nie, niestety, no właśnie to drzewo trochę przeszkodziło. Ja byłem tutaj obieg. Chodź tędy, chodź obiegamy tak bardziej, jakbyśmy szli na B.
Czekaj, bo to jest gościu, ja go tak obiłem.
Ja obiegam tak, jakbym szedł na B.
No ja idę na statek, gościu.
Ja obiegam ich od boku, ja ich robię. Ja im robię bok.
Chodź na A.
Ja im robię bok.
Ja jestem na A. Chcę jak najwięcej killi, bo chcę jak najwięcej punktów.
A, leży.
Nie, no gościu mi ten... Zablokuje.
Dobra.
Dobra, zabity.
Dobra.
Dobra.
A my jesteśmy terrorystami, co nie?
Na spokojnie.
Tak. My jesteśmy terrory.
Mhm.
Czekaj, ja sobie patrzę na mapkę.
Ale ich jest 4.
No tak.
Nas jest 5.
Ja mam już ogólnie 300 punktów i ja na razie nie kupuję. Ja jakby zbieram loot od innych.
Ja może pompę, no fioletową chyba.
Ja nie, ja po tej rundzie kupię sobie sztucera.
Ja fioletową pompę sobie.
Ja lubię bardzo sztucerka. Dobra, ja bym poszedł od razu na...
Tylko, no.
Ja idę na A, ale obejdę tak, jakbym szedł na B. Bo oni się wtedy... Oni nie kapną.
Ja idę na A, tak normalnie.
To idzie, ja ich tutaj obchodzę.
Ej, bo gdy się przydają macy.
No tutaj ma... Znaczy ja tam nie używam często. Czasami tylko do podbudowania.
No ja też nie używam, ale mówię, że się przydają.
Ja podkładam... Kupili gościu tam snajpi.
Ja idę na A.
Na B oni tam czekają.
Wiesz, jak się opłaca sztucera? Sztucer jest mega fajny.
Ja właśnie chcę sobie kupić sztucera, bo tutaj. Ale mi gościu chciał rzucić ładnego najdzika.
O nie! Nie wierzę. Nie kupiłem sobie tego. Arma.
Zginąłeś?
Aha.
Ale ja mam przesrane. OP. Nie, dostałam snajpę, fuck. Ale jakaś przycinka była. Halo? Czekaj. Hello? Halo?
No.
Znaczy tutaj sztucer jest najbardziej OP, dlatego ja chcę sobie kupić sztucera.
No. On to.
Ale wygraliśmy tę rundę, bo oni tutaj podłożyli bombkę.
No.
Bombeczkę. Uwaga! 3, 2, 1 i go.
Jeden to jest jeden.
Jest! Dobra. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i jeśli pod tym odcinek Mati ile łapeczek?
5.
No nie no, bez przesady. Aż tak dużo nie.
Nie no, 125.
No nie no, dobra. Jeśli pod tym filmikiem będzie 50 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z Mati. Z Matiaskiem. Będzie odcinos. Kurde, prawie bym nie kupił shielda sobie.
Ej, no ja właśnie nie kupiłem.
To może się cofnąć.
Nie, zaraz się to zamknę.
Dobra, ja teraz idę ten, bo on tutaj jest właśnie mega OP sztucer.
O, ty, gościu tu już jest.
Oni kampią szczególnie na dachach, ale mi się chyba bardziej podoba ta mapka niż ta na ten, niż Factory.
No mi też. Ja właśnie zauważyłem, że do nas od razu gościu przyszedł.
Dobra, zabiłem. Dobra, teraz ja muszę budować, bo wpadłem w takie tarapaty, bym powiedział. Co było mnie widać? O nie. Słaby, jestem słaby. Też nie jest grzany. Ja myślałam, że czasami właśnie to jest taki błąd, że ja się coś jest... O, ta osoba mnie chyba zabiła. No ta.
Nie. Dobra, mam sztucera.
To zarobiście. Ja właśnie uwielbiam sztucerka. Najgorzej jest w wodzie. Jak jesteś w wodzie, to jest najgorzej. Ta mapka jest chyba większa, tak jeśli chodzi o z pozoru. Tak z wyglądu z pozoru.
Nie wiem.
Znaczy no jakby jest więcej takich miejsc. Uważaj, bo tutaj
Dobra. Dostał banie.
się podpisuje. Ej, weź sobie tego, może sobie wymienić szpitola na tego. Aj. Najdy, najdy, najdy. Może sobie właśnie ten.
Nie, spokojnie.
Dobra, to jest taki już winek. Dobra, giniesz.
Ja nie wierzę.
Mishor Master. Dobra, wygrała. Kolejna wygrana. Znowu w tym samym miejscu będzie to tańczył. <laughs> Dobra.
Także 50 łapeczek i będzie kolejny odcinek z Matiasem. I chyba wtedy pójdzie duo, co nie?
Mhm.
Jakaś dobra giereczka by się nagrało, dobrą giereczkę.
Albo jak będzie jakiś nowy tryb.
O, no z nowego trybu? No.
A jak nie będzie nowego trybu, to duo.
Znaczy ja sobie teraz będę kupował taką typiarkę fajną. Muszę to sprawdzić.
Co się stało?
Nie ładuje się, albo ktoś wyszedł czy coś, lub po prostu się tak długo ładuje. No jeszcze są nawet RPG chyba. A mi się teraz wydawało, że tutaj widziałam RPG. Tu jest heavy sniper, o kurde.
Nie, nie ma.
Ale za 400 się ja bym nie kupił. O.
O.
Nareszcie. Dobra, czy ja wszystko mam? Czemu mi usunąłem? A, bo zginąłem. Dobra, to kupuję.
Ja biorę Heavy Sniper chyba.
Nie, ja nie biorę, ja biorę pompę za 200.
Nie no dobra, jest naprawdę, biorę ten.
Ja mam sztucerka, heavy i pompę.
Ja biorę tego z tłumikiem, Skara. No i pompę.
Jak szkoda, że tutaj nie ma uspa. Ja bym mega wziął uspa bardzo chętnie. Tak by się do klimatu by tak wszedł.
No.
Tutaj trzeba uważać, bo tu są snajperzy. Ja twierdzę, że zaraz któryś dostanie snajpę.
Oni są na dachu.
Na dachach są. No gościu już pod mnie podkłada bombę, jak coś. No i dostałam laser, bo go nie trafiłem niestety. Ale gościu ma łeb.
No, gościu podłożył. Snajper na dachu. Trzy laserki.
Dobra. Ale ja już mam ogólnie mega fajną pompunię i sztucerka i emeczkę z typa.
Dobra. Jeden leży.
Także gościu bez sensu to dobra, mam jeszcze 25 sekund i wygrywamy ogólnie. No gościu wychyl, ale do gościu ja czuję taką główkę, coś co. Dobra, ale jestem głupi.
Dobra.
Miałam taki dobry lód. Miałam sztucera, fioletową pompę i do tego wiesz co jeszcze? Niebieską emeczkę. A tak to będę musiał kupować.
Co?
Tu, tu. Ty, ty, uwaga.
Dobra, gościu stoi na bombie.
<laughs> Ciekawe, śmiesznie by było, jakby zginął.
Ej, to mnie zabiło.
<laughs> Wiesz, że straciłeś te bronie teraz.
Nie.
Tak.
No tak.
No i serio, traci się bronię. Jakbyś przeżył, to byś nie.
Nie!
<laughs> Przepraszam.
Kurde.
Kurde.
Dobra.
Tam. Dobra, biorę shielda.
Ja tam sobie wezmę od typa lód.
<laughs> No, <laughs> najlepiej.
Po co ja wydawać, jak ja mam pistolecik i sztucerka i to mi wystarczy.
Od typa.
Ja tam nic, no i najdzika oczywiście, ale no najdzik, no polskie najdy, no taki polski najdzik, najdzik musi być. To będzie szczosiwo.
<laughs> To siwo.
Szczosiwo, mordeczko, wymyślamy nowy język.
To siwo.
Gościu, ja muszę podłożyć bombę.
Gościu, jak jakiś typ do mnie strzela, jakiś bot totalny.
My już podkładamy bombeczkę. O, no i bomba już jest podłożona. Kurde, Karol, mnie też, to zaproś go.
O, Karol mnie zaprasza.
Nagrywamy.
Nie mogę. Dobra, zapraszam go.
Najwyżej zginiesz.
<laughs> No, śmieszne.
<laughs> No, dobra, to jest winek.
To fajnie. Dobra, zaproszony. No to gościu jest sam.
No.
My się chyba w chowanego bawimy.
<laughs> Kiedyś był taki zarąbisty tryb, gdzie można było być można było być, jak to się nazywa? Można było,
Ha.
Elo?
no siema, nagrywamy sobie.
Gościu wyszedł. No, siema. Nagrywamy odcinek.
O, elo.
Możesz pozdrowić sobie kogoś, co tam chcesz. Także,
Nie. Nikogo nie chcę pozdrowić.
Pozdrawiam psa.
ale opluł wszystkich dookoła. Ej, nie mam tego. Ej, bo my teraz jesteśmy ten.
Ej, bo w ogóle jest 4 na 1.
My teraz bronimy. Ej, no właśnie, 4 na 1, ale osoba ma... Nie no, to jest już winek. Ja już to czuję.
Tak.
To jest chyba ostatnia runda, ale nie jestem pewien.
Gościu, ja mogę tańczyć.
Też.
Chyba że gościu jest jakimś totalnym prosem na to.
Taki jak ja. <laughs> Nie no, nie jestem prosem. Coś tam, trochę tam ogarniam.
Jesteś spoceńcem pieprzonym.
Dobra, cicho. Ej, no nie przeklinaj.
Ale to nie jest przekleństwo.
No wiem, ale...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Kasztanie.
No. Ale nie, ale to sobie jest...
Nie no, nie będę mówił, że kasztanie jest spocony. Powiedzą, że ustawione.
No właśnie.
Nie, akurat ten odcinek nie jest ustawiony.
No akurat taki jeden wyszedł.
No, jeden nie ustaw.
No.
Nie no, nie no, nie no.
Ej, patrzcie, gościu tutaj. Zabiję go.
Ale jaki niby, jaki niby?
Aha, aha, właśnie.
O, dostałem malowanie! Jej, teraz wychodzimy do lobby.
Serio?
No, dostałem malowanie.
Dobra, ja wyszedłem, nie wiem. Wyszłem, wyszedłem, okej?
Wyszedłem, się mówi. Wyszedłem, chyba.
No to wyszedłem, no.
No to wyszedłem. Wszedłem, wyszedłem.
Kurczę, kurczę, kurczę i po kurczaku. O, dostałam 15 tysięcy expa.
A ja 15 tysięcy fałdolców.
Aha.
Mhm.
I dostałem...
Tyle.
Jakaś jest opóźniona reakcja. No, dobra, to wszystko. Także dziękuję za oglądanie. Dobra, czekaj, bo to było głupie. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika na moim kanale. I jak pod tym filmikiem będzie 50 łapek w górę,
50 tysięcy.
to leci kolejny... No, chciałbyś. To leci kolejny odcinek z Matim i jeszcze będzie wtedy z Karolem.
No.
I lecimy oddziałki i zobaczycie, jak nam pójdzie już jak dobijecie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i siemka. Woo!